Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest podsumowanie tych oto trzech testów, które przeprowadzałem ostatnio na kanale. Mamy tutaj garaża Lemon and Lime Shock, Grapefruit Hurricane oraz Very Berry Cosmo, czyli smak jagodowy, jagodowo-jeżynowy, smak grapefruitowy i smak limonka z cytryną, który pachnie i smakuje cudownie. No i o ile ten jest dość mocno słodki, ale jest też taki podejrzanie gorzki. Ale ciekawy smak. Grapefruitowy jest idealnie wyważony, ale taki bardziej gorzkawy dla fanów niezasłodzonych takich mocno. Jeżeli na przykład lubicie bardzo słodkie, ale nie też takie super słodkie, że się przesłodzicie po 5 łykach, no to ten garaż też będzie dla Was idealny. Ja teraz wybiorę, ustawię w kolejności tak jak mi najbardziej smakują te garaże nowe. No i pamiętajmy, że one mają 8%, to jest 8%. To dotąd mój ulubiony Desperados Nocturno ma 7% i jest petarda. To to jest taka sama petarda, jeszcze ma 8% do tego. Jak najlightery, które nie czuć alkoholu, a to wali na łeb. Fantastyczna sprawa. Dobra, więc tak. Najlepszy garaż grapefruitowy według mnie. Później garaż Cosmo, czyli ten jagodowo-jeżynowy. No i ten cytryna, limonka może być. Jest ok. Jeżeli bym miał ocenić je teraz, no to grapefruitowy daje 10 na 10. Ten jagodowy, co jest na środku, dałbym 9,9, a cytrynowemu dałbym 8,5. 8,5 na 10 i tak to zostawię, bo no dużym plusem jest to, że to ma 8%, ale fajnie, że można na przykład sobie to komar, weź idź z nagrania. Że można sobie na przykład zrobić z tego drinka, bo możecie oprócz takiego 8% piwka na przykład wziąć sobie do tego Malibu jakieś zwykłe kokosowe, właśnie zrobić sobie z tą lemoniadką napój i będziecie mieli fantastycznego drinka, nie? To jest też fajna sprawa, że można to łączyć, bo kto ci zabroni? Kto ci zabroni połączyć? No nikt. A czasami wychodzą fantastyczne drinki i dlatego warto kombinować. Jeżeli chodzi o te garaże, to chyba wszystko, co miałem do powiedzenia. Jest temat wyczerpany. Jeżeli pojawi się coś nowego, a wiem, że się pojawi chyba jakiś nowy Captain Jack, to na pewno się jeszcze zobaczymy. Trzymajcie się. Na razie.